Na pewno część z was kojarzy powieść pana Stephena Kinga Pan Mercedes. Przeczytałem ją jakiś czas temu i zupełnie o niej zapomniałem aż do pewnego pamiętnego dnia. Stałem sobie jak gdyby nigdy nic w kolejce sklepowej, ściskając w łapach dwa litry wódeczki i paczkę szlugów. Był to mój wkład na imprezę organizowaną przez moich dalszych znajomych i tylko te dary gwarantowały mi na nią wstęp. Jestem jednak niezłą stuleją, która rzadko rusza dupę sprzed kompa i nikt nigdy nie zaprasza mnie na żadne fajne inby. To była moja szansa. Spokojnie zapłaciłem kasjerce zaoszczędzonymi pieniędzmi i ruszyłem w stronę wyjścia ze sklepu. A tu nagle, zza jednej z szafek wyskakuje mi brodaty menel, wyrywa mi z rąk torbę z zakupami i spierdala w podskokach na ulicę. Zamarzłem na chwilę i ruszyłem biegiem za nim, aczkolwiek moje chude nóżki nie sprostały zadaniu i wyjebałem się na jakimś wystającym schodku czy innej studzience. Ten pierdolony złodziej mi uciekł. Stwierdziłem, że spróbuję wbić się na imperkę bez własnego wkładu, ale wyśmiali mnie na wejściu, jak im opowiedziałem całe zajście i kazali wypierdalać. W tamtym momencie wróciła mi do głowy historia pana Mercedesa. Dla tych, którzy nie znają fabuły książki, tytułowy antagonista na samym początku powieści wjeżdża Mercedesem w tłum bezdomnych, czekających w kolejce na przyjęcie do jakiejś tam roboty. Zabija przy tym osiem osób i ucieka z miejsca zdarzenia, a przydomek Pan Mercedes nadają mu media, smyrając tym solidnie ego naszego mordercy. Zrozumiałem wtedy, że to jest ten czas. Pobiję rekord książkowego szaleńca i przejadę dziewięciu bezdomnych w ramach zemsty za zniewagę, która spotkała mnie ze strony przedstawiciela ich rasy. Przystąpiłem więc do działania. W nocy, kiedy cała rodzinka już spała, zajebałem ojcu kluczyki do Passata i wyjechałem na miasto. Oblałem egzamin na prawko już sześć razy, ale prowadzić jako taką umiałem. Dotarłem wreszcie do najbardziej patologicznej dzielnicy miasta, swoich z tych slumsów pełnych narkomanów i meneli. Teraz musiałem tylko znaleźć swoje ofiary. Mówią, że pierwszy raz jest zawsze trudny, ale w moim przypadku było wręcz przeciwnie. Na krawężniku siedział sobie akurat zarośnięty jegomość w brudnych ciuchach. Zatrzymałem się obok i zgasiłem silnik. Trzeba się najpierw upewnić. Przepraszam bardzo, czy jest pan bezdomny? Spytałem grzecznie. A co kurwa, nie widać? Odburknął chamsko. Idealnie, ucieszyłem się. Czy mógłby pan stanąć na środku ulicy? A po chuj? Spytał nieufnie. Skubany miał jednak jakieś resztki instynktu samozachowawczego. Kupię panu pół litra w nagrodę. Uśmiechnąłem się, grzechocząc portfelem. Ten argument okazał się nie do przebicia i bezdomny posłusznie stanął na środku uliczki. Wróciłem za kółko i z całej siły docisnąłem pedał gazu. Silnik zgasł mi ze trzy razy, ale wreszcie udało mi się ruszyć. Co prawda nie zdążyłem nawet rozpędzić się do dwudziestki, więc tylko delikatnie popchnąłem delikwenta. Wystarczyło to jednak, żeby przewrócić go na chodnik. Co ty kurwa robisz? Wydarł się na mnie, a ja kompletnie go zignorowałem. Cofnąłem auto parę metrów do tyłu dla rozpędu i wjechałem w niego po raz kolejny. Passatem nieźle trząsnęło, ale cel został spełniony. Z mojego pierwszego celu została mokra plama na środku ulicy. Dla pewności przejechałem go jeszcze parę razy, żeby naliczyło mi tego fraga. Uff, jeden z głowy.
Szczęście się do mnie uśmiechnęło, kiedy parę ulic dalej dostrzegłem grupę patusów w szarych podkoszulkach. Było ich pięciu. Już zacierałem rączki, że od razu dobiję do szóstki, ale wtedy zobaczyłem, że nie wszyscy wyglądali na bezdomnych. Na moje oko było wśród nich maks trzech prawdziwych meneli. Rozpędziłem się więc do szalonej prędkości czterdziestu kilometrów na godzinę i wjechałem w nich z taką lekkością, z jaką nóż wbija się w pancerne masło. Silnik oczywiście zgasł, mnie wyjebało do przodu tak, że jebnąłem łbem o kierownicę, a przez przednią szybę przeleciała chyba czyjaś głowa. Obmacując swoje wszystkie kości, wyszedłem powoli z wozu i spojrzałem na swoje dzieło. Cała piątka martwa. Po przeszukaniu ciała okazało się, że miałem rację. Tylko dwójka z nich miała przy sobie klucze do domów. Pozostała trójka musiała więc być bezdomna. Uradowany wróciłem do samochodu i ciężko ruszyłem do przodu. Krew na przedniej szybie trochę mnie rozpraszała, więc ją rozbiłem. Dumnie ruszyłem na dalsze łowy. Czwórka z głowy, piątka przede mną. Dobre pół godziny krążyłem w kółko, nim wreszcie dostrzegłem potencjalny cel. Brodata kobieta idąca z ujebanym błotem dzieckiem wyglądała obiecująco. Stwierdziłem, że w przypadku kobiet wypada być jednak trochę szarmanckim, więc rzuciłem do niej z uśmiechem: ej mała, jesteś bezdomna? Otworzyła usta ze zdziwienia i pokręciła głową. Nie. Mieszkamy tutaj, wskazała palcem budynek obok. Ale i na tę okazję byłem przygotowany. Chwyciłem za butelkę pełną benzyny leżącą na tylnym siedzeniu i podpaliłem wystającą z niej szmatę. Rzuciłem idealnie, mój mołotow rozbił jedno z okien i chwilę później budynek stanął w płomieniach. Już nie. Rzuciłem jej kolejny zabójczy uśmiech i wcisnąłem pedał gazu. Dwójka świeżo upieczonych bezdomnych nie zdążyła nawet krzyknąć, kiedy wspaniały Passat mojego starego rozmazał ich na masę. To było dziecinnie proste, pomyślałem i nieśpiesznie sunąłem dalej. Silnik już ledwo rzęził, ale na szczęście zostały mi już tylko trzy osoby. Pod koniec, przyznam, poszedłem trochę na łatwiznę i zamiast szukać swoich celów, po prostu położyłem na środku skrzyżowania dwa browary. Nie minęła minuta, a znikąd pojawiło się dwóch nagich gości z brodami sięgającymi do kolan. Jeden z nich miał właśnie tak cudną, śnieżno-białą bródkę, że przez chwilę zawahałem się, czy aby na pewno chce przejechać świętego Mikołaja, ale potem przypomniałem sobie, że chuj przyniósł mi kiedyś chałwę i mandarynki. Z dumą stwierdziłem, że robię się coraz lepszy w te klocki. Proces rozjeżdżania tej dwójki był poezją w czystej postaci. Cichy plask, urwana ręka, lądująca na siedzeniu pasażera, kolejne wiadro czerwonego lakieru zalewające maskę. Aaaa. Właśnie wyrównałem rekord pana Mercedesa i adrenalina rozpierdalała mnie od środka. Powoli już świtało, więc kończył mi się czas. Moja zemsta musiała się dopełnić. I wtedy, jak na zawołanie, pojawił się on. Poznałem go od razu. To był ten sam bezdomny, który zajebał mi wódę i szlugi w sklepie.
Zatrzymałem wóz i przez chwilę patrzyłem się w niebo wzięty na sylwetkę przechodzącą przez ulicę. Nie miałem wątpliwości. Powstrzymując jedną ręką swoją gigantyczną erekcję, ruszyłem gwałtownie do przodu. Byłem już coraz bliżej, coraz... W tym momencie Passat ostatecznie odmówił mi posłuszeństwa. Nie zdążyłem choćby pomyśleć, kurwa mać! Cały pojazd stanął w płomieniach. Chwyciłem za gaśnicę, ale było już za późno. Musiałem porzucić swoją misję i ratować własne życie. W ostatniej chwili wyczołgałem się z auta i usiadłem na krawężniku. Wybuch spowodowany zapewne wyrzuceniem dwójki rozświetlił całą okolicę. Ostatnie co pamiętam to ten skurwysyn pochylający się nade mną i wyciągający mi telefon z kieszeni. Nie dzwonił pod dziewięć dziewięć dziewięć. Tylko pod dziewięć dziewięć siedem. Spędziłem w więzieniu zaledwie pięć lat. Sędzia uznał mój czyn za mało szkodliwy społecznie. Przez cały ten czas czytałem w więzieniu artykuły o mojej pięknej akcji. Pan Passat atakuje! Krzyczały nagłówki wszystkich gazet. W radiu przez wiele tygodni można było usłyszeć o moich wyczynach. Mimo że zemsta w pełni mi się nie udała, czułem się dumny. Coś osiągnąłem. Zmieniłem świat na lepsze. Kiedy wreszcie wyszedłem radosny i pełen planów na przyszłość, okazało się, że po mieście grasuje nowy przestępca. Prasa ochrzciła go panem Audi A osiem. Trochę się wkurwiłem, bo koleś ewidentnie zerżnął mój pomysł, ale za bardzo cieszyłem się odzyskaną wolnością, by jakoś bardzo się tym przejąć. Jednak kiedy wróciłem do domu, moi rodzice wyjebali mnie na zbite pyski, stwierdzili, że nie chcą mieszkać pod jednym dachem z mordercą. Moje tłumaczenia, że to tylko byli bezdomni, na nic się nie zdały. Kiedy pewnej letniej nocy leżałem sobie w zaułku, usłyszałem cichy pomruk zbliżającego się pojazdu. W momencie, gdy światła Audi oślepiły mnie swoim blaskiem, było już za późno. W ostatnich chwilach swojego życia zdążyłem wystękać tylko chuju, to był mój pomysł. A potem rozmazałem się na zderzaku.